No dzień dobry, witam Was serdecznie na moim kanale. Słuchajcie, dzisiaj temat krótki, ale treściwy. <laughs> Przynajmniej się postaram. To nie będzie 18 minut jak zazwyczaj. Dlaczego? Dlatego, że mam fajne urządzenie, które ma bardzo proste zadanie do wykonania, ale bardzo pożyteczne. Tak, jak robot, dajmy na to, sprzątający, też jest pożyteczny, prawda? Tutaj chodzi o coś innego. Tu chodzi też o bezpieczeństwo naszych mieszkań, naszych drzwi, okien i tak dalej, i tak dalej. Oczywiście mowa o czujnikach, czyli o kontaktronach. Na pewno znacie wiele firm, które mają w swojej ofercie tego typu rozwiązania. Dla mnie to jest coś nowego, przynajmniej muszę, no ja tak uważam, Meross. Tak nazywa się chińska marka, która no, wchodzi do Europy, wchodzi do Polski, myślę, że nawet już weszła do Polski. Oni mają w swojej ofercie, zobaczcie, coś w tym stylu. To jest, słuchajcie, czujnik drzwi, otwarcia drzwi, okien, ale nie tylko, bo jak spojrzeć na to pudełko, to zobaczcie na tym pudełku, co tam jest. Tam jest klatka dla kotów, na której zamontowany jest właśnie taki kontaktron, czyli to jest dokładnie Smart Door and Window Sensor. Jak wygląda, to zobaczcie na obrazkach, bo on jest u mnie zainstalowany na drzwiach balkonowych. One są tam przyklejone taśmą dwustronną i spełniają swoją rolę, czyli czuwają, albo inaczej może informują mnie o tym, kiedy drzwi są od balkonu otwarte i kiedy zamknięte. Ja mam w domu mnóstwo takich urządzeń, innych marek co prawda, ale dzięki temu myślę, że mogę porównać spokojnie tego Merossa, przepraszam, z innymi produktami. Mogę Wam powiedzieć, że tak, po pierwsze, nowość, jeżeli chodzi o markę, ale świetnie wykonany produkt. Naprawdę nie jest za duży, nie jest za mały, ma obłe kształty, jest taki, powiedzmy, no elegancki. Jeżeli ktoś ma wnętrza w domu bardzo eleganckie, właśnie takie gustowne, zaprojektowane przez kogoś, to z pewnością to nikogo nie będzie raziło, jeżeli to przykleimy gdzieś do drzwi albo do ramy okiennej. Instalacja jest banalnie prosta, na jednym elemencie przyklejamy ten mniejszy element, tam jest po prostu magnes, tak to można powiedzieć, żeby obwód był zamknięty, wtedy jest informacja, że drzwi są zamknięte. Drugi to jest nadajnik większy, taki tam jest, on jest zasilany bateryjnie i to nawet, słuchajcie, żywotność tego urządzenia na jednej baterii, okrągła bateryjka, to aż 18 miesięcy, a więc całkiem sporo.
Ale żeby to oczywiście wszystko działało, to potrzebne jest coś takiego. To jest bramka, nic innego jak tylko bramka, też mała, zgrabna, jest oczywiście w zestawie, jest w pudełku. Do tego dostajemy przewód do ładowania USB, żebym Was nie skłamał, niestety mikro USB. To nie jest USB typu C. No trudno, ale co jest istotne? Oczywiście to urządzenie, ten kontaktron bez problemu łączy się z aplikacją w Waszym telefonie, żeby to wszystko działało. Ściągacie sobie za darmo na Androida czy na iOS-a odpowiednią aplikację, zakładacie konto, logujecie się i dodajecie to urządzenie. Jest instrukcja, oczywiście wyświetla się ona na ekranie Waszego smartfona, więc z tym nie będziecie mieli najmniejszego problemu. No i dzięki temu mamy też zdalny dostęp oczywiście do tego urządzenia. Obojętnie gdzie jesteśmy na świecie, możemy sprawdzić, czy drzwi są zamknięte, ale jeżeli ustawimy sobie powiadomienia, czyli urządzenie nas będzie powiadamiało, że drzwi są otwarte, okno jest otwarte albo okno jest zamknięte, otrzymujemy powiadomienia, no to my nie musimy zerkać na tą aplikację. To jest banalnie oczywiście proste. Ważne jest to, że to współpracuje oczywiście z Amazon Alexa, czyli możemy dawać polecenia jak gdyby głosowe, jeżeli stworzycie na bazie tego jakąś scenę w domu, na przykład drzwi wejściowe otwierają się, lampy się mają zapalić, albo ma się włączyć radio. To wszystko zależy od waszych możliwości, od możliwości waszych urządzeń, które macie w domu, albo które ewentualnie sobie dokupicie, żeby taką scenę zbudować, bo to żadna filozofia. Producent ma całą masę różnego rodzaju akcesoriów, urządzeń, które właśnie współpracują z tym sensorem. Są żarówki na przykład, jeżeli byście kupili żarówki, wkręcicie je gdzieś do jakiejś lampy, no one mogą się właśnie łączyć bez żadnego problemu z aplikacją, ale też z tymi sensorami. Co istotne i chyba najbardziej istotne, to współpracuje z Apple HomeKitem. To oczywiście wszyscy iPhone'owcy, którzy są uzależnieni od systemu Apple'a, w zasadzie którzy są niewolnikami systemu Apple'a, to jest dobra dla Was wiadomość, bo współpracuje to z Apple HomeKit i macie w aplikacji Apple Home wszystkie informacje na temat tego urządzenia i tam też otrzymujecie powiadomienia. A więc wychodzi na to, że jeżeli macie Apple HomeKit w domu, korzystacie z niego w telefonie, to nie musicie w ogóle w zasadzie tej aplikacji Meross instalować w waszym sprzęcie. Wystarczy, że macie Apple HomeKit. Oczywiście tutaj też to oznacza, że współpracuje z Siri, też możecie wydawać jakieś polecenia głosowe. Jeżeli planowalibyście rozbudować na bazie tych sensorów, prawda, swój smart home, czyli inteligentny dom, to śpieszę Was poinformować, że to maleństwo, ten mały bridge, czyli most, współpracuje z 16 urządzeniami jednocześnie. Ten koncentrator jest w stanie kontrolować 16 urządzeń, tym czujniki, czujki, zawory termostatyczne. Oczywiście wszystko odbywa się w tym samym czasie.
Ja natomiast w opisie tego filmu udostępnię Wam oczywiście linki, gdzie będziecie mogli zapoznać się z całą ofertą tego producenta, chińskiego producenta. Nie pobrałem za to żadnego wynagrodzenia, po prostu to urządzenie zostaje u mnie w domu, jak większość chińskich urządzeń, bo oni po prostu jak coś wyślą gdzieś, to już tego nie odbierają, bo chyba im się to po prostu nie opłaca. Koszt nie jest zbyt wygórowany, nie jest zbyt wysoki, jak to na Chińczyka przystało. To wszystko na dzisiaj. Trzymajcie się ciepło. Cześć!